W szkole Cogito mamy bardzo utalentowane dzieci. Mają trochę wyobraźni też. Zgadnijcie, dzieciaki
o czym mówią!
Ona może mieć różne kształty.
To takie coś malusieńkiego.
Jest taka i ma czasami rozdzielona jest na dwie części i ma dwa kolory czasami.
To jest taka rzecz, którą na przykład się połyka.
Do połykania z wodą.
Rozpuszczasz w wodzie, mieszasz i to pijesz.
Albo niektóre są takie, że można odkręcić i wsypać do buzi.
Niektóre są ładnie, dobra, a niektóre są takie przepyszne. Nie?
Na brzuch, na głowę i na inne takie rzeczy. No.
Żeby było się lepiej czuć i żeby się nie źle czuć.
Zabija bakterie, pomaga naszemu ciału.
Jak będziesz brał potrzebne i w idealnej ilości, to wtedy będziesz lepiej na przykład się czuł.
Po prostu czujesz się świetnie, masz ochotę zrobić dużo różnych takich fajnych rzeczy.
Jesteś właśnie tak wesoły bardzo i coś ci się bardzo podoba. Ona mi się kojarzy z kolorem kolorowym.
Niektórzy mogą ją sobie wyobrazić jako na przykład żółtą.
Odczuwasz, gdy coś jest dla ciebie miłe, fajne.
Na przykład, że coś wygrał.
Dostałeś swój wymyślony prezent, o którego zawsze prosiłeś.
Album kart piłkarskich.
Wtedy czujesz się taki szczęśliwy.
Dam jej prezent. To właśnie wyraża tą emocję.
Ona jest prowadzącą emocją.
Taki uśmiech jakby. Taki coś.
Bez tego nie uda się żyć.
Jest takie zaokrąglenie, a później jest jakby takie proste.
To wiem, że jest taki kawałek, ale nie widziałem dalszej części. Bo ja nie zajrzę oczami aż tam. A no, u ciebie mogę. Ale to i tak tego nie widać, bo to prowadzi.
To masz w buzi.
No. I to jest jedyna mięsień, która wychodzi poza ciało.
Nawet może dotykać nosa.
Jest dosyć długi Jest tak różowo-czerwony. Ma na sobie takie bardzo malutkie kropeczki.
Bo na nim są kubki smakowe.
Żeby mogła lizać lody, lizaki.
I mówić.
Możesz odczuć cztery smaki. Słony, gorzki, słodki
i ostry.
Tak.
Coś, bez czego się nie da gadać.
I to musi być ciągle nawodnione, żeby działało.